No siemano YouTube.
Hello.
Ze mną jest Wocik Always Come Back i Mego Kotlet mielony.
Przecież schabowy!
Dobra, nie obchodzi.
Schabowy, a nie, czemu nie mielony?
Nie wiem. A dzisiaj gramy w FNAF Five Nights at Freddy's 2 Multiplayer. Jupi. Dobra, zaczynamy. Startujemy, bambiki.
Dobra, uwaga, przed filmem, film będzie głośny, bo będę krzyczał, bo będę się bał. O mój Boże!
<laughs> O, musi...
Jak się mogę ruszyć?
Jak to musi kliknąć kamerę, na którą twój animatronik chodzi.
O, siema Freddy. O, ruszyłem się.
Już idę po ciebie, kotlet. O, widzę ciebie, siema. O, nas jest...
Ej, you off half time.
Trzech jest nas.
Ej, wywaliło mnie z gry!
Jak?
Normalnie. Nagle zupy pokazało ci
Co się stało?
losowy przycisk. Dobra, dołączam do was.
Wygraliśmy! Wygraliśmy!
Dobra, teraz gardem.
Dobra, 17 lobby, pamiętacie.
Tak, pamiętam. Ja gram Mangle.
Dobra, o Jezu, ja teraz guard. Jak to Official Studio jesteś, czy nie?
Jestem. Kolację sobie robiłem.
A. Dobra, dawaj.
Muszę jeszcze zrobić mieszu mieszu i zamknąć drzwi heszu.
Dobra, więc na razie to ja po prostu muszę być. Dawaj ready.
No. Chwila. Dobra, już biorę ready.
Tu w studiu has ready, bądź ready. Dobra, zobaczymy, jak pójdzie teraz panu Grzesiowi.
Dobra, lecimy.
Okej, let's go.
O mój Boże, ale to głośne! Dobra, ja to będę komentować. Bo jestem jedynym legalnym komentatorem. Czy coś mówi? I ogółem nie mogę się ruszyć. O, siema, dobra. Jestem legal komentator, no scam. O, ruszyłem.
Jezu! Maska, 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 maska. Działaj, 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 działaj.
Dobra. Legit komentator 2137. O, siema Freddy.
Siemano. No siema.
Ja nie ma...
Wenty. Mangle idzie.
Ty, jak mam się ruszyć jako mangulik? A. Hello. Hello, <laughs> Balloon boy. Nie, nie świeć, nie świeć, proszę cię. Bądź dobry, nie świeć.
Nie, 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 marionetka!
Ja chcę tylko tobie wejść do biura i cię jumpscare.
Jezu, maski nie założyłem głupiej.
2? Czy przyszedłeś kiedyś FNAF 2?
Nie, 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 nie. Ale wygrywam z wami.
Nie mogę wejść na party roomy.
No. Co? Myślałem, że ciebie zabiłem.
To jest łatwiejsze niż FNAF 2. No po prostu.
Czy ktoś z was przyszedł kiedyś FNAF 2?
Nie. A ty?
Ja przyszedłem raz.
A do jaka noc?
Morning Tech. O. To gra Chicą.
Nie patrz, bo tu daje nam boty, jeżeli nie ma full lobby.
JJ pod biurkiem! JJ pod biurkiem.
Tato smafastycznie.
Wywaliłem tego do biura. Coś na. Co? Nie. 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 Teraz moja kolej, się stresuję.
O, Mangle się pojawiła na pozytywką.
Ale to głośno jest! Ja was nie słyszę.
Jest. Wiemy, weź sobie nas podgłośnij na maksa, a grę na maksa wycisz.
Ja mogę wyciszyć tej gry.
No. Ej no, ja muszę wyciszyć sobie na filmie tą grę, przecież ona jest głośna.
Aż
Yeah!
Esiarzu.
U, dobra, wracamy.
Ojej!
Teraz Wocik strażnik, tak?
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
No.
Amen. Proszę, abym nie popasł 5 sekund.
Już czekam w lobby 17.
Serio? Nie dlaczego czuję, jakbym złe lobby wybrał. No, 17.
Ej, dobra, kto gra gardem?
Ty! Yes, sir! Ready. Dawaj.
Bieraj skina i dawaj ready.
Kiedy zwykły Bambik, teraz skin ze sklepu. Dawaj dziś Fortnite'a, nie ma co się nudzić.
Chyba jak siedzieć na środek?
Jezu, wróciłem się! Wygrałem!
Brawo.
Pyta. Ty chcesz tylko, żebym ja był znowu strażnikiem.
Ty.
Wyszły z gry.
Jakby to tu wytłumaczyć?
Jak to od nowa ty więc.
Zjebało się.
Ale od nowa ty.
Ej, dobra, mam pytanie. Jak robić latarkę?
Control.
Kontrol, okej. 17. Connecting.
Yes, sir. Wraca na moją ulubioną postać. Z dwójki, niestety. Nienawidzę ty. Dobra. Jest, zaczynamy!
Chyba.
Pamiętaj o pozytywce.
Wiem. Chyba. Co to? Po nim. Ej.
Okej, o Freddy. To jest. A nie, nie ma tu Freddy'ego.
Jeszcze. Foxy mi wyskoczył.
<laughs>
A.
Więc teraz wiecie kto gardem.
Tak. Ile jest mi z odcinka?
Dopiero 7. Już prawie 8.
<laughs> Ja mam tylko 3 subskrypcje, nie chcę ginąć. Chuj.
Serio mam 10 niestety. Mało.
Ty masz 11.
17. Ojeju, nie wiedziałam, że.
Poczekaj.
Jakbym bezpodstawnie odjął ci subskrypcję, to byś miał mniej, ale tego nie zrobię. Dobra. Ja wiedziałam.
A ja gdzie się ruszał Bonnie? A.
Kliknij. Czekaj, mogę? Hello. Tak. <clears throat> Kto wywalił?
Ja.
A kim ty grałeś?
Withered Freddym.
Oho.
Nie wiem dlaczego czuję, jakby on sobie poszedł. Launcher Studios Official jesteś?
Launch Studio. <clears throat> O nie, czyżby zawał?
Nie, nie. Dawaj! Idź na animatrona jakiegoś. Ja czekam.
<clears throat> Dawaj.
Launcher Studios Official.
A, ale czekaj.
Czekam tylko.
Lobby 17.
Nom. Jesteś.
On ci drink daje.
A dobra.
Wolę
Startujemy.
Dobra, muszę zamieszać kolację.
Jak się mogę tym czymś ruszać?
A na kamerę musisz klikać, jakbyś nie wiedział.
I tylko właśnie nie wiem, jak się ruszać w Bonnim. Bo nie, klikam, nie mogę się ruszyć.
Patrz, ty najpierw idziesz na kamerę numer 7.
Chyba jak?
Klik. Nie wiem, weź klikaj, dopóki nie obczaisz, na którą możesz.
O dobra, wiem, jak iść. Co? Wait, what? To. Co za wenta? Nie wiem. Hello? No świeć, świeć tam. YouTuber to legalna praca. Hejka, tu Lenka. Dzisiaj opowiem wam, ile lat ma twój stary.
17?
Ta.
Nie zabijacie mnie.
Ta gra jest prosta.
Ta gra jest na tyle prosta.
Znaczy jakby, czym teraz, że mam miliard wirusów na komputerze, nie patrząc i nie skanując tego pliku, ale okej.
No nie, po prostu zainstalowałeś.
Tak. Nie, skanowaliście ten plik w ogóle.
Co?
Okej. Czemu tam pisze you?
No.
Halo, ja tam nie jestem.
A nie, to jestem ja.
Nigdy nie wiesz, kiedy ci wyskoczy Foxy.
No, Foxy, Foxy, wskakuj.
Nie! Co tam robi Mangul?
Brawo!
Ta, ale nie, jestem od was lepszy dalej.
To pytał cię. Nikt nie pytał.
Teraz ja jestem guardem, więc ile jest już minut?
Dopiero...
17 minut.
Nie, jest dopiero 10.
Dopiero 10.
Aha.
No. Jeszcze jedna rundka będzie, więc... No.
To control music box to music box. Kurwa. Dobra, kurwa, Mangle.
Hejo! Widzę cię. Ej, jak to był tym Wither Bonim?
Twoja babcia.
Ale nie serio tak.
No to ja.
A dobra, to jestem to Chiką. I ciąg...
Tylko. Dalej.
No siema!
<laughs>
Jak tam?
Jak do mnie przyszedł Withered Bonnie, to ja siedziałem tak skulony na krześle.
Ojej. No teraz official Sudros official.
Poczuję. Kiedy chciałem grać guardem, teraz mi się...
Dawaj team boniaczów robimy.
No. Bonnie has been... I ty od razu idziesz na kamerę 3, tak ci powiem.
Serio.
Od razu kamera 3, nic innego.
Ej, serio mogę! XD. Ja myślałem, że muszę na inne. Nie.
No bo 7 jest przeznaczone dla innych animatronów.
Ojej. A, znaczy jestem na czwórce! Gapię się w tą kamerę głupią.
Jest na jedynce.
Fajnie.
Dobra, mam dobry pomysł, jak oskamować go.
No mogłeś nie Hej!
Wygraliśmy!
Ja w ogóle go mam znajomych.
Aliśmy, wygrać nie mogliśmy.
Ojej, teraz ja.
No.
No serio, ja. A ja się boję być. Ja dostanę zawału serca. Ile jest minut? <clears throat>
12.
A ile mniej więcej będzie trwał odcinek?
Jak to nie, już po tobie kończymy.
Okej, dobra.
Dawaj.
Czekaj, bo ja weszłam w jakieś chińskie lobby.
Chinczon chanchi. A. No czemu? Fred... Ej, no ja nie muszę sprawdzać kamer, a w sumie nie, wenty też. Przecież każdy animatronik jest odpalony i tak.
Lucy.
O, już się ruszacie wy. Ja nawet nic nie zrobiłem, a wy już tu. No ile was tam? Matka wam więcej was nie miała.
Team Freddy.
No jeszcze... Wy znikacie normalnie. Jest Freddy. Magicznie.
A wior?
Chang, ching, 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 chang, ching, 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 chang, ching, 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 chang, chong, ching, ching, chang, chong.
Ej, mówicie, że to jest ostatnia runda?
Nie.
Jak to nie? Jak to? No umrę.
Chong, chong, ching, ching, chang, chong, ching, ching, chang, chong, ching, ching, chong, chong. Ej, weź mnie wpuść, nie bój się mnie, ja chcę ci drinka dać.
No tego się boję.
Spokojnie, nie dojdzie do akcji jak z Krosna.
Nie.
Nie wiem.
Ufasz mi?
Nie. Nikt ci nie ufa. Jesteś impostorem w szkole.
To szkoda.
Chodź. Jaki miałeś poziom toksika z ciekawości, zapytam.
17.
Oki, OG. <clears throat> A marionetkę kto nakręci?
I kiedy nakręcisz marionetkę, patrz na kamerę, wtedy nie.
Ale mam ją ciągle na fulle mam ją od paru godzin.
Ha, ale zaraz nie będzie na fulla. <laughs>
Jest jej na fulla.
Aha.
Jak tam u Teamu X?
Słabiutko.
Ale wy jesteście Team X.
No to niedobrze właśnie.
<laughs> Teraz robię floss. Flossa tańczę.
Ej, bo raz zabiliśmy Grzesia. Dobry wynik.
Tak, z czego ja nigdy I never lose. Jeden raz, a ja pokonam was dużo razy po prostu. Dużo. Dawajcie.
Czekaj, ściszę grę.
Ahaha! Na maksa.
No i tak, ściszę ją do maksa.
Dawaj guard.
Czekaj.
A umiesz gardę? No.
O Jezu.
Polonie.
Polones.
TVP Polonia.
Polonia. Ja się boję. Siedzę skulony koło biurka.
Ale tak.
Ej, popatrz na korytarz.
Nie popatrz na korytarz.
Okej. I Foxy ci wyskoczy niedługo pewnie.
No.
Ja siedzę jak kuleczka, tak skulony, jak kuleczka. I tak siedzę, tak się boję.
No siema.
O mój Boże.
A, no to koniec odcinka.
I znów ja cię. Yes, sir. Widzimy się w kolejnym. <laughs> Hehe.
Dokładnie.
O.